Zrobić przejście!
To musi być gdzieś tu. Uuu, cuchnie jak zebra.
To może być zebra.
Szybciej! Marty nie może być daleko. Musimy się dostać na dworzec centralny, zanim będzie za późno.
Wracajmy. Mogą chcieć mnie pogłaskać.
Zluzujcie trochę. Jesteście z królem miasta. Kochają mnie tutaj. Nic wam nie będzie.
Dobra, rozdzielmy się. Wtedy szybciej go znajdziemy. Do zobaczenia na górze.
Albo mi się zdaje, albo to nie jest Brooklyn.
Może jak Marty trafi na tron, znajdzie swoją dzicz.
Wielkie cuchnące bestie!
Widzieliście ten kapelusz? A może to klosz od lampy? O!
Nie jest codzienny widok, ale raz na jakiś czas to się zdarza.
To musi być gdzieś tu. Hej! Miasto, które nigdy nie śpi! Wstawać!
O, kto się tak wyperfumował?
Musimy dostać się na dworzec centralny, zanim Marty wyruszy w dzicz.
Nie wejdziecie do pociągu w tym przebraniu.
To musi być gdzieś tu. Musimy dostać się na dworzec centralny, zanim Marty wyruszy w dzicz.
Wracaj do piaskownicy!
A, w końcu! Kwiat Nowego Jorku. Co wam tyle zajęło? Znaleźliście zebrę?
Chyba jest agresywny. Przygotujcie środki usypiające. Mayday! Mayday! Dopaść bestię! Oficer leży! Poślijcie po pomoc!
Widzieliście ten kapelusz? A może to klosz od lampy? Widzieliście ten kapelusz? A może to klosz od lampy?
Wielkie cuchnące bestie! Lwy, żyrafy i picie? O rety!
Ja właśnie widziałem zwierzaki łażące.
Wielkie jabłko jest dziś pełne robaków. Musimy dostać się na dworzec centralny, zanim Marty wyruszy w dzicz.
Znalazłeś go? Ja też nie. Kobieca intuicja podpowiada mi, że dworzec jest tam. Spotkamy się na miejscu.
Jak każesz, Glo, pośpieszmy się!
Zaraz dotrzemy na dworzec centralny. Proszę, mają dziś wyprzedaż. Wyczuwam pizzę. Jeszcze w moim sklepie.
Albo to nie jest Brooklyn.
Drżyjcie!
Tylko bez dotykania.
Hej! Muszę jakoś wykombinować, jak się ich pozbyć. W porządku, pora na cios tyłkiem. Naciśnij skok, a kiedy będę już w powietrzu, znowu skok. To nie wygląda tak strasznie, tylko trochę tłoczno.
Jestem gliną, daj się zwinąć.
A! Kobiety się nie bije!
Ej, wolniej trochę!
To jest to! Z drogi, ludziowie!
Wszyscy łapać!
Niebo w gębie! I znowu to samo. Na przyszłość muszę być bardziej ostrożna. Teraz było blisko. Proszę, mają dziś wyprzedaż. Kiedy już dorwę Martyego, porządnie złoję mu skórę.
Proszę pokazać prawo jazdy i dowód.
Tracę kontrolę!
Nie!
Gloria, Alex, wydaje mi się, że znalazłem ślady Martyego. Chyba tak.
Serio? Gdzie?
No, myślę, że pobiegł gdzieś tam.
Dobra, ty prowadź!
Na pewno? No dobra. Będę miał spore kłopoty, jeśli nie będę się trzymał góry. Tam na dole jest bardzo niebezpiecznie. W tym mieście jest... Jeśli znajdę teraz 3 karty mocy, będę mógł fruwać jak helikopter. Jak można żyć w takim brudzie? Jeśli użyjesz helikoptera nad kanałami wentylacyjnymi, uniosę się w powietrze. Nie wiem, czym są wyłożone te ulice, ale strasznie cuchną. W tym mieście jest 8 milionów wirusów. Mam kłopoty z kośćmi. Oj, niedobrze.
Co to jest? Słabmy to! Jeśli chcesz tędy przejść, musisz nosić gaz.
O, dotknąłem brudu!
Co to jest? Słabmy to!
O mój Boże, to się dzieje! To się naprawdę dzieje! Nie podoba mi się to! Nie podoba!
Gdybym chciał oglądać potwora, odwiedziłbym teściową.
O! Nie podoba mi się to! Nie podoba!
O mój Boże, to się dzieje! To się naprawdę dzieje! Nie podoba mi się to! Nie podoba! Mam kłopoty z kośćmi. Oj, niedobrze! Ludzie! Ludzie oddychają obok mnie! Hej, stacja jest tuż przed nami. Może jeszcze zdążymy.
Marty, co ty wyprawiasz? Co ty sobie myślisz? I co ty właściwie, powiedz, kombinujesz?
Ta, zacznij gadać jak zebra.
Słuchaj, wiesz, jak ta cała bieganina może mi zaszkodzić na stawy? Wiesz? Hej, co to za goście?
Spoko! To tylko gliny!
Hełmach?
I mają środki usypiające.
A, no tak. Najpierw ustrzel lwa. Żebym nie musiała do was podejść i skopać wam.
Chłopaki, mam nadzieję, że to wysterylizowane igły.
Melman, moim zdaniem to nasz najmniejszy... Au!